Siemaneczko, z tej strony Agro i dzisiaj wam nagram top 10 polskich modów tygodnia. No i jak widzicie, Fortschritta wydać zaktualizowali. Otwierają się w nim drzwi, Grubera, przetrząsarkę, Leja. Wam szybko chcę nagrać, bo wam już sam tych nagrałem kamer, ale słaba jakość była i się wkurzyłem. Tu taką fajną stodołę dali. Taką przestrzenią, ale tu postawiłem, ale na tych. No i to takie. Dzisiaj jest poniedziałek, to wlatuje odcinek poniedziałek. Chcę dwuminutowy wam nagrać, bo pokazuję tej. Tu jest fajny dom. Tu jest obora.